Psalm siódmy. Bóg sędzią sprawiedliwym. Pieśń Dawida, którą zaśpiewał Panu z powodu Kusza z Beniamina. Panie Boże mój, u Ciebie szukam schronienia. Wybaw mnie od wszystkich prześladowców moich i ocal mnie, by któryś jak lew nie rozdarł mnie. Rozdziera, nie ma wybawcy, Panie Boże mój, jeśli to uczyniłem, jeśli jest bezprawie na dłoniach moich, jeśli odpłacałem złem temu, który żyje ze mną w pokoju i ograbiłem tego, który mnie gnębił bez powodu. Niech mnie ściga i pochwyci nieprzyjaciel i wdepcze w ziemię życie moje, a cześć moją w proch obali. Sela. Powstań, Panie, w gniewie swym podnieś się przeciwko zaciekłości gnębicieli moich. Czuwaj, Boże mój, Ty zarządziłeś sąd. Rzesza ludów niech cię otoczy, a ty siądź ponad nią na wysokości. Pan sądzić będzie ludy, mnie zaś sądź, Panie, według sprawiedliwości mojej i według niewinności mojej. Niechże skończy się zło bezbożnych, utwierdź sprawiedliwego, który badasz serca i nerki, Boże sprawiedliwy. Tarczą moją jest Bóg, wybawiciel tych, którzy są prawego serca. Bóg jest sędzią sprawiedliwym i Bogiem karcącym każdego dnia. Jeśli się nie nawróci, miecz swój naostrzy, napnie łuk swój i przygotuje go. A przygotował sobie broń śmiertelną, ognistymi czyni strzały swoje. Oto poczyna nieprawość, jest brzemienny niedolą, a rodzi kłamstwo. I wykopał dół i wydrążył go, ale sam wpadł w jamę, którą wykopał.
Wróci przemoc na głowę jego, a gwałt spadnie na ciemię jego. Sławić będę Pana według sprawiedliwości Jego i opiewać będę imię Pana Najwyższego.